Przyjdź do nas, Panie, i dłużej nie zwlekaj, okaż nam swe miłosierdzie. Przyjdź do nas, Panie, i dłużej nie zwlekaj, okaż nam swe miłosierdzie. Dzięki litości naszego Boga nawiedzi nas wysoka wschodzące słońce. Dzięki litości naszego Boga nawiedzi nas wysoka wschodzące słońce.
Akt wiary. Wierzę w Ciebie, Boże żywy, w Trójcy jedyny prawdziwy. Wierzę, coś objawił, Boże, Twe słowo mylić nie może. Akt nadziei. Ufam Tobie, boś Ty wierny, wszechmocny i miłosierny. Dasz mi grzechów odpuszczenie, łaskę i wieczne zbawienie. Akt miłości. Boże, choć Cię nie pojmuję, jednak nad wszystko miłuję, nad wszystko, co jest stworzone, boś Ty dobro nieskończone. Akt żalu. Ach, żałuję za me złości, jedynie dla Twej miłości. Bądź miłościw mnie grzesznemu, do poprawy dążącemu. Panie Jezu Chryste, Synu Boga, Zbawicielu, zmiłuj się nade mną grzesznym. Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego. O Maryjo bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas pokojem. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Panie, ratuj. Jezu, ufam Tobie. Jezu, kocham Ciebie. Panie, pomóż mi.
Przybądź Duchu Święty, ześlij z nieba wzięty Światła Twego strumień. Przyjdź, Ojcze ubogich, przyjdź, dawco łask drogich, przyjdź światłości sumień, o najmilszy z gości, słodka serc radości, słodkie orzeźwienie. W pracy Tyś ochłodą, skwarze żywą wodą, w płaczu utulenie. Światłości najświętsza, serc wierzących wnętrza, poddaj Twej potędze. Bez Twojego tchnienia, cóż jest wśród stworzenia, jeno cierń i nędzę. Obmyj, co nieświęte, oschłym wlej zachętę, ulecz serca rany. Nagnij, co jest harde, rozgrzej serca twarde, prowadź zabłąkane. Daj Twoim wierzącym, w Tobie ufającym, siedmiorakie dary. Daj zasługę męstwa, daj wieniec zwycięstwa, daj szczęście bez miary. Amen, alleluja.
Archanioł Boży Gabriel posłan do Panny Maryi.
Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie prezentuje pobożne rozważania na każdy dzień Adwentu.
Pełna, Pan jest z Tobą, to rzecz pewna.
Matko Najświętsza, Tyś naszą pewną i najlepszą przewodniczką adwentową. O Maryjo, różo rajskich wonności, lilio jaśniejąca niepokalaną białością przed tronem Trójcy Przenajświętszej. Matko naszego Pana Jezusa Chrystusa, w ręce Twoje składamy tę drobną pracę naszą. Błogosław jej, o Matko Boża, błogosław wszystkich, którzy tego słuchać będą. Przygotuj nasze serca na przyjście umiłowanego Syna Twego. Amen. Hymn do Ducha Świętego. O Stworzycielu Duchu przyjdź, nawiedź dusz wiernych Tobie krąg. Niebieską łaskę zesłać racz sercom, co dziełem są Twych rąk. Pocieszycielem jesteś zwan i najwyższego Boga dar. Tyś namaszczeniem naszych dusz, zdrój żywy, miłość ognia żar. Ty darzysz łaską siedmiokroć, bo moc prawicy Ojca masz, przez Ojca obiecany nam, mową wzbogacasz język nasz. Światłem rozjaśnij naszą myśl, w serca nam miłość świętą wlej i wątłą słabość naszych ciał pokrzep stałością mocy Twej. Nieprzyjaciela odpędź w dal i Twym pokojem obdarz wraz. Niech w drodze za przewodem Twym miniemy zło, co kusi nas. Daj nam przez Ciebie Ojca znać, daj, by i Syn poznany był. I Ciebie jedno tchnienie dwóch, niech wyznajemy z wszystkich sił. Niech Bogu Ojcu chwała brzmi, Synowi, który z martwych wstał, i temu, co pociesza nas, niech hołd wieczystych płynie chwał.
Matko dobrej rady, Maryjo, wspomagaj mnie swoją macierzyńską radą. Święty Józefie, mój święty Aniele stróżu, moi święci patronowie, pospieszcie mi z pomocą. Mów, Panie, sługa Twój słucha. O przedwiecznym pochodzeniu Słowa. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Syn Boży jest Słowem Ojca Przedwiecznego, współistotnym Jego obrazem. W nim jaśnieją wszystkie nieskończone doskonałości Boże, wieczność, niezmierność, mądrość, dobroć i tak dalej, które Bóg Ojciec wlewa w Boga Syna przez wiedzę samego siebie, przez tę wiedzę przedwiecznie swego Syna rodząc. Wierz w to silną i niezachwianą wiarą. Wierz także, że Cię Bóg stworzył na swój obraz i podobieństwo. Przez grzech, niestety, Twoja dusza skaziła ten obraz, utraciła podobieństwo z Bogiem, utraciła Boga. O szkodo niezmierna, o utrato niewymowna. Jeśli chcesz odzyskać Boga, jeśli chcesz odzyskać podobieństwo z Bogiem, wpatruj się w Boga wiarą żywą i miłością gorącą, a przez wiarę, nadzieję i miłość, krusząc swoje serce, miej nadzieję uzyskać od Boga przebaczenie grzechów. Wszystko zaistniało dzięki Niemu, bez Niego zaś nic nie zaistniało. Rozważ, że wszystko zostało z niczego stworzone i utrzymuje się mocą Słowa Bożego, bez której nic by nie powstało, a wszystko by się w nic obróciło. Wyznawaj żywą wiarą, że jak wszystko, tak i ty tymże sposobem od Boga pochodzisz i w taki sposób od Niego zależysz. Uwielbiaj i wysławiaj Jego potęgę. Wszystkie stworzenia wzywaj do uczczenia Boga, one też Cię wzywają. Dziwuj się dobroci Bożej, która pomimo tego, iż tyle innych istot, które mogła stworzyć, nie stworzyła, Tobie, nędznej istocie, dała byt i życie.
Zobacz także, jak wiele można było uczynić w twoim położeniu przy pomocy Bożej, a jak mało zostało uczynione. Upokorz się i wyznaj, iż nic bez Boga nie możesz. Chwyć się wszechmocnej Jego ręki, przez którą jedynie wszystko możesz, a odniesiesz mężne zwycięstwo w rzeczach trudnych i przykrych. To, co zaistniało, w nim było życiem. Wzleć przez stworzenia ku Stwórcy. Myśl, że wszystkie rzeczy stworzone w sposobie wyższym są w Bogu i mają w nim niejako istnienie boskie, a żywe. Więc i ty byłeś Słowem, żyłeś życiem. A czy teraz żyjesz życiem Bożym? Co na to odpowiadają twoje uczynki, te dowody twojego życia? O, dziękuj za odebrane łaski, żałuj zmarnowania ich tylu. Ufaj, że cię Bóg podniesie do życia słowa, byle były szczere twoje pragnienia, a serce skruszone i pełne miłości. Po czytaniu. Boże w Trójcy Świętej Jedyny, teraz znów przemówiłeś do mnie. Dzięki Ci składam za wszystkie dobre myśli i poruszenia. Jak dałeś mi pragnienie, tak daj też wykonanie. Dopomóż mi, bym stał się katolikiem z czynu. Wszystko dla Ciebie i zbawienia duszy mojej. Jezusie, Maryjo, Józefie Święty, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Amen.
Czekam na Ciebie, dobry Boże, Do mnie, Panie, pośpiesz się. Niechaj mi łaska Twa pomoże. Chcę czystym sercem przyjąć Cię. Przyjdź do mnie, Panie, mój dobry Boże, przyjdź i nie spóźniaj się. Przyjdź do mnie, Panie, przyjdź z łaską swoją, przyjdź i nie spóźniaj się. Wśród licznych trosk i niepokojów, kiedy już sił nie starcza nam, karmisz nas, Panie, swoim ciałem. Tyś nasza moc, nasz Bóg i Pan. Przyjdź do mnie, Panie, mój dobry Boże, przyjdź i nie spóźniaj się. Przyjdź do mnie, Panie, przyjdź z łaską swoją, przyjdź i nie spóźniaj się.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Dzieciątko Jezus, usłysz nas. Dzieciątko Jezus, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, Boskie Dzieciątko, prawdziwy Synu Boga, zmiłuj się. Boskie Dzieciątko, Synu Maryi Panny, Boskie Dzieciątko, Słowo, które stało się ciałem. Boskie Dzieciątko, mądrości Ojca Przedwiecznego. Boskie Dzieciątko, przedmiocie upodobania Ojca. Boskie Dzieciątko, oczekiwanie sprawiedliwych. Boskie Dzieciątko, upragnione od wszystkich. Boskie Dzieciątko, Królu Aniołów. Boskie Dzieciątko, nasz Zbawicielu. Boskie Dzieciątko, któreś sobie obrało za mieszkanie ubożuchną stajenkę, żłóbek za kolebkę prostych pastuszków za swych wielbicieli. Boskie Dzieciątko, które królowie uznali światłością i zbawieniem wszystkich narodów. Boskie Dzieciątko, skarbniku łask boskich. Boskie Dzieciątko, źródło świętej miłości. Bądź nam miłościw, przepuść nam, boskie Dzieciątko, bądź nam miłościw, wysłuchaj nas, boskie Dzieciątko, bądź nam miłościw, wybaw nas, boskie Dzieciątko.
Od niewoli grzechowej wybaw nas, boskie Dzieciątko, od złości światowej. Od pożądliwości ciała. Od pychy żywota. Przez pokorne narodzenie Twoje. Przez chwalebne objawienie się Twoje. Przez ofiarowanie się Twoje. Przez niewinność Twoją. Przez prostotę Twoją. Przez posłuszeństwo Twoje. Przez łagodność Twoją. Przez pokorę Twoją. Przez miłość Twoją. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam Dzieciątko Jezus. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, Dzieciątko Jezus. Będę się radował w Panu.
Będę się wyzlił Bogu Jezusie moim. Módlmy się. Panie Jezu, który z miłości ku nam przybrałeś postać dzieciątka ubożuchnego i upokorzonego w żłóbku, uwielbiamy Ciebie wraz z mędrcami ofiarujemy Ci złoto gorącej miłości oraz kadzidło żywej modlitwy. Uświęć nasze serca, jak niegdyś uświęciłeś serca ubogich pasterzy, abyśmy Ci zawsze wiernie służyli i nigdy nie przestawali wielbić. Amen.
Trójco Przenajświętsza, Ojcze, Synu, Duchu Święty, oddaję Wam cześć głęboką i ofiaruję najdroższe ciało, krew, duszę i bóstwo Jezusa Chrystusa, obecne we wszystkich tabernakulach całej ziemi, jako wynagrodzenie za zniewagi, świętokradztwa i obojętności, którymi ludzie obrażają Jezusa. Przez nieskończone zasługi Najświętszego Serca Jezusa i wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, modlę się o nawrócenie grzeszników. Trójco Przenajświętsza, Ojcze, Synu, Duchu Święty, oddaję Wam cześć głęboką i ofiaruję najdroższe ciało, krew, duszę i bóstwo Jezusa Chrystusa, obecne we wszystkich tabernakulach całej ziemi, jako wynagrodzenie za zniewagi, świętokradztwa i obojętności, którymi ludzie obrażają Jezusa. Przez nieskończone zasługi Najświętszego Serca Jezusa i wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, modlę się o nawrócenie grzeszników. Trójco Przenajświętsza, Ojcze, Synu, Duchu Święty, oddaję Wam cześć głęboką i ofiaruję najdroższe ciało, krew, duszę i bóstwo Jezusa Chrystusa, obecne we wszystkich tabernakulach całej ziemi, jako wynagrodzenie za zniewagi, świętokradztwa i obojętności, którymi ludzie obrażają Jezusa. Przez nieskończone zasługi Najświętszego Serca Jezusa i wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, modlę się o nawrócenie grzeszników.
Czekam na Ciebie, Jezu mój mały, ciche błagania ku niebu ślę.
Twojego przyjścia czeka świat cały, sercem gorącym przyzywa Cię. Spójrz tęskniony na tej ziemi, przyjdź, o Jezu, pociesz nas. Szczerze kochać Cię będziemy, przyjdź, o Jezu, bo już czas. Usłysz, Maryjo, głos Twoich dzieci, Tyś naszą Matką na każdy dzień. Podaj nam słońce, które rozświeci grzechu i błędu straszliwy cień. Spójrz tęskniony na tej ziemi, daj nam Zbawcę, dziecię Twe. My dla Niego żyć pragniemy, Jemu damy serca swe.